Cześć Panny, witam Was na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na listopad dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie jest ogólne, więc jest szansa, że nie z każdą osobą spod Waszego znaku będzie ono rezonowało. No, to jest jak najbardziej oczywiste, ale mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie z tego czytania, coś, co będzie dla Was przydatne w sytuacjach, w których być może się znajdziecie. Pierwsza karta, nie chcę tutaj przedłużać, no przypominam jak zawsze o tych subskrypcjach, ale ta pierwsza karta jest bardzo mega silną kartą, to jest karta mocy, karta lwa, znaku zodiaku lwa. Może być tak, że tutaj z tą osobą Was coś blisko łączy, jeśli nie, to się tym nie przejmujcie. Ważna jest sama energia tej karty, ponieważ my mamy tutaj w tej karcie dużo takiej dyscypliny, dominacji, pewności siebie. Nie wiem, kim wy tutaj jesteście, ale może być tak, że w tym miesiącu wy będziecie stawiać tutaj czemuś czoła. Jeśli tak, to wtedy bardzo ważne jest to, żebyście wy sobie sami ufali w tym, co robicie. Tutaj ta siła, która będzie potrzebna, może i na pewno albo ją posiadacie, albo ją zdobędziecie, więc to jest też tutaj intensywne. To, co ja zauważyłam, tylko dlatego, że w tej karcie siły często jest jakaś dwie osoby postawione jakieś obok siebie. To może być ktoś, kto jest słabszy i może być ktoś, kto jest bardzo silny, albo równocześnie obie te osoby mogą takie partnerstwo stworzyć lub w jakiś sposób sobie pomagać właśnie w tym miesiącu. Dlatego zwróciłam tutaj na to uwagę i to jest jedną z rzeczy, która wydaje mi się, że będzie dla Was istotna jest, z czym się zmierzycie, to pomoc komuś, albo ktoś będzie Wam tutaj pomagał, ale ta siła, która zbudowana jest w tej karcie, jest mega energią i jakby to zaufanie do samych sobie, zaufanie do tego, że dacie radę, naprawdę tutaj przyniesie Wam dużo, dużo tej energii przebicia się przez coś, przez jakieś sprawy, więc dobra, dobra, piękna energia. Widać, że tutaj jesteście jakby zdeterminowani w tym, co chcecie zrobić. Dużo jest też energii dominacji kogoś. Nie wiem kogo, czy to jesteście wy, czy nie, ale to wtedy tylko jakby podbija tą energię siły, z którą no, jest szansa, że coś się uda załatwić. Teraz jako przeszkody Wam się pokazuje kartę umiarkowania. W tej karcie, ponieważ to jest dobra karta, ja bym się raczej tutaj dopatrywała brak jakiegoś balansu albo odnalezienie balansu, którego być może będziecie w jakimś problemie, żeby to odnaleźć. Więc ta równowaga, ten balans, który tutaj musi być nad wszystkim, ok, czy też właśnie w tym partnerstwie, które tutaj też się pokazuje, to znalezienie tej równowagi, tej harmonii jest bardzo ważne i do tego będzie Wam to potrzebne, żebyście tutaj właśnie mogli posiadać tą siłę i właśnie tą nierozdzielność taką, która jest bardzo ważna. Znajdź równowagę, znajdź balans w tym wszystkim, z czym się otaczasz, ale też w sobie przede wszystkim, więc to jest ważne. Tutaj w przeszkodach też się pokazuje nam strzelec, więc nie wiem, tylko zaznaczam, bo może to być też istotne dla Was. Teraz do przeszłości przechodzi karta pięciu mieczy i super, dlatego że to nie jest taka karta, która ma pozytywną energię, albo byliście otoczeni osobami, które były fałszywe lub zawsze widziały w swoim życiu swój własny cel i dążyły do tego, żeby to zrealizować bez oglądania się na efekty, na skutki i na to, czy komuś tam zaszkodzą równocześnie tym swoim działaniem czy parciem do przodu. Złośliwe osoby, plotki, zemsta, robienie czegoś bez skrupułów, czyli tak jakby dużo zawziętości tutaj nam się pokazuje w tej karcie i energia odgrywania się, więc nie wiem, kto tu jest, co tu odchodzi i dla kogo, ale na szczęście nie będziecie musieli tutaj... Pierwsze, że nie będziecie, te osoby dla was jakby już mogą nie istnieć, te, które jakby chciały wejść wam w drogę, to tutaj jesteście wy, na szczęście pokazani jako ktoś dużo, dużo silniejszy i to wy jesteście tutaj tą osobą, która jest tym zwycięzcą. Niemniej jednak w tej karcie pokazują się osoby, które no, w jakiś sposób popychają sprawy ku przegraniu dla tych osób słabszych, czy ogólnie się mogłaby tutaj pokazywać jakaś energia fałszu. Teraz jeśli chodzi o kartę głowy tego czytania dla Was, i to są Wasze myśli tutaj, ale zanim przejdę do tej karty, bo tak króciutko tu powiem, to jest as. Wy macie 3 asy w tym waszym rozłożeniu. Brakuje asa miłości, ok? Więc wydaje mi się, że to, co wy tutaj będziecie robić i ta determinacja, być może te konkrety, które mi się pokazują właśnie w tej karcie siły, dlatego tutaj nie ma tego angażowania się uczuciowego. To nie jest nic złego, tutaj po prostu inne rzeczy są ważniejsze być może dla was lub mają się umocnić, bo być może już macie tą miłość, być może już macie tutaj jakieś aspekty te emocjonalne utwierdzone, to tutaj będziecie jakby pracować nad tym, żeby to albo jeszcze wzmocnić, albo po prostu to nie może wchodzić wam w drogę, czyli ta karta, której brakuje, po to, żebyście się właśnie jakby nie rozbijali na to, co nie jest teraz istotne, więc ta siła jest bardzo potrzebna. W głowie macie kartę asa monet, czyli to jest <clears throat> ziarno, które ktoś zasiewa, ale to jest karta, która mówi o tych sprawach bardzo przyziemnych, materialnych, takich stabilności życiowej. Być może nowa praca, być może jakieś nowe przedsięwzięcie, pójście po coś nowego, ale to jest bardzo dobra energia, ktoś, kto ma taką Czystość tego, co chcę zdobyć, po co chcę sięgnąć, więc tu jest dużo zdecydowania. Te pieniądze nam się pokazują. Ja Wam powiem od razu o karcie tej dodatkowej i tutaj jest piątka monet, więc to jest tak słabo, jeśli chodzi o finanse. Ja bym powiedziała takie podążanie, cały czas coś nas goni jeszcze, ciągle idziemy i się zmagamy, ok? To nie jest taka łatwa droga, tutaj więcej jest tego zmagania, ale tutaj nie ma jakby szansy na to, że coś jakby tu Was jeszcze osłabi. Ja bym powiedziała, że wręcz odwrotnie, że Wy tutaj znajdziecie to uchwycenie tego, żeby się nie poddawać, bo to jest właśnie taki moment, kiedy jeszcze ktoś nie za bardzo do końca jest taką osobą, że czy ja mam wracać, czy ja mam iść dalej i to jest taki moment no, takiego właśnie wahania troszeczkę. No nic, w każdym razie, teraz dalej. Jeśli chodzi o kartę podstawy i to, co wy będziecie tutaj budowali przede wszystkim, no to właśnie ten spokój, który się pokazuje w tej karcie, nie spieszenie się z niczym. To jest też ważne tutaj, kiedy ktoś jakby wie, że trzeba i przyjdzie ten moment, żeby iść dalej, ale jakby tutaj mam ten spokój, tak? Tutaj muszę zadbać o siebie, tutaj mam dać sobie troszeczkę czasu i nie pędzić przed siebie, tak? Tu wszystko ma być z rozsądkiem, tu wszystko ma być zadbane o siebie, o tą swoją kondycję. Według mnie tu jest spokój, który mamy, czyli zadbanie, zbudowanie spokoju, takiego właśnie, żeby nie ulegać presji, żeby nie poddawać się jakiejś prędkości, tylko właśnie wszystko w swoim czasie tutaj ma być przemyślenie wszystkiego, tak żeby tutaj te konkrety były konkretami, a nie tylko jakimiś, wiecie, podstawami, które nie do końca są przemyślane, czy zostały przemyślane. Piękna energia, jeśli chodzi o kartę najbliższej przyszłości. Macie dziewiątkę kielichów, więc tutaj jest spełnienie, tu się wszystko pięknie Wam poukłada i będziecie jakby, no już dostajecie nagrodę za to, co robicie, więc tutaj jest ta siła i ona faktycznie się przebije. Jest ta właśnie energia tego, co będziecie budować. Macie szansę znaleźć to szczęście, spełnić marzenie. Czy to jest wasze własne, czy to jest kogoś, bo ja tu jednak widzę cały czas jakąś podwójność, więc jakbyśmy na to nie patrzyli, tutaj ta dziewiątka kielichów mówi o jakimś spełnieniu. To nie ma jeszcze 100%. Ja zawsze ostrzegam w tej karcie, żeby ktoś za szybko się czymś nie ucieszył, bo tutaj jeszcze nie ma tego takiego, wiecie, utwierdzenia, że coś zostanie zamknięte i już nie do ruszenia to jest, więc tutaj trzeba jeszcze się cały czas za te plecy jakby oglądać, że no jeszcze mi czegoś tam brakuje i ten element końcowy musi być dołożony, żeby to się udało i spełniło, więc ale tutaj już jest ten progres tego, że idziecie w dobrą stronę i tu wszystko jest po waszej myśli.
Karta lęków, obaw, no jest tymi właśnie lękami i obawami. Ósemka mieczy, więc tutaj nam jakby nie mam co za dużo zagłębiać się nawet w tą kartę, bo ona mówi o jakimś zamknięciu, o jakimś mentalnym problemie, który nas ciągle ogranicza. To jest taka mentalna klatka i tutaj jakby nie ma za dużo no, takich, wiecie, elementów, które można tutaj w jakiś sposób to wyprostować, tak? Tutaj jest jednak ten lęk, który się w tej karcie pokazuje i może być tak, że no, jednak cały czas ten strach gdzieś tam za wami się ciągnie, więc uważajcie na to, żebyście nie ulegali temu. To jest najważniejsze, nie ulegać tym myślom negatywnym, bo jak myśli negatywne was będą do, jakby, jak to się mówi, kiedy was dopędzą, no to ta właśnie się, ta karta pięciu monet pokazuje tej niepewności, więc uciekajcie od tego, jakby ja mówię, zabijaj, zabijaj tą swoją niepewność, bo dlaczego ma ci się nie udać? Dlaczego? Ty masz tą siłę. Tutaj nie ma w ogóle, jak czegoś chcesz naprawdę, to tu dostaniesz i to w ogóle nawet nie plącz się w te myśli takie negatywne, bo to jest zbędne działanie. Chyba że ktoś będzie tutaj w was to zasiewał, no to wtedy ja to rozumiem, bo im więcej osób będzie wam tutaj, wiecie, towarzyszyło z taką właśnie niepewnością, no to w końcu ktoś coś zasieje, więc tutaj nie ma szans na to, żeby samemu sobie w tym poradzić, ale siła jest w was. Dosłownie i w przenośni, więc tutaj to trzymajcie jako plus tutaj. Teraz karta tego, jak was będzie postrzegało wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu. No i fajnie, bo macie kartę kapłana, czyli tu jest ktoś, kto ma wiedzę przede wszystkim, ktoś, kto jest nauczycielem. Kapłan to jest osoba, która jakby kieruje się w tym swoim życiu określonymi zasadami, tego się trzyma, tak? Przywiązanie do tradycji to jest ważne, rodzina, bycie kimś takim, kto dba, kto wzbudza posłuch, tak? Czy jakiś autorytet moralny tutaj jest przedstawiony. Ktoś, kto potrafi przekazywać tą swoją wiedzę, ale też i według mnie tu właśnie przede wszystkim te wartości podstaw, które jakby zbudowały was, tutaj są mega fajnie odbierane przez to wasze otoczenie. Widać, że wzbudzacie zaufanie, wzbudzacie to, że nie poddajecie się, że tutaj macie wiarę, która was prowadzi i no i to jest taka no, konkretność tutaj w tej energii kapłana, więc fajna, fajna, mega energia. Byk wam się tutaj pokazuje, ale to jest tak jakby już coś dodatkowego, o czym wspominam, bo tutaj w tej karcie akurat nie muszę o tym jakby mówić, informować. I teraz właśnie dwie karty rezultatu i to są te dwa asy, o których już wspomniałam.
Pierwsza energia to, co ma Wam pomóc i mamy asa mieczy, a druga karta to jest as buław, to co wyniknie. No tutaj jest rozdział jakiś nowy, tutaj jest pójście do przodu, tutaj są to, co Wam ma pomóc, to rozsądek, pomysł, tutaj są jakieś genialne rozwiązania, jasność, wiecie, takie fakty, które mi się tutaj zawsze pokazują w tej karcie, to jest przecinanie, koszenie czegoś, odcinanie się, ale też przecinanie czegoś w tym momencie, gdzie my otwieramy tą przyszłość przed sobą. Więc to, co mam Wam pomóc, nie angażuj się jakoś emocjonalnie, nie rozbijaj się, fakty, konkrety tutaj Ci będą potrzebne i one zbudują jakby to, do czego Ty dążysz, bez jakichś wahań właśnie po raz kolejny. A z buław, no to znowu mamy taką kartę, która mówi o zapale przede wszystkim, o jakimś pójściu do przodu. No wszystkie tutaj te karty mają takie konkrety, że ja idę, ja tego chcę i ja to osiągnę, więc tutaj idziecie po to. Dla osób, które szukają miłości, no to tu są nowe znajomości. Tutaj pamiętajcie, że asy to jest taka energia, kiedy tu się coś otwiera, ok? Ale jakby jeszcze jest otwarty ten koniec cały czas. Ta droga jest otwarta dopiero. Tutaj nie ma jeszcze zakończenia, więc to nie jest tak, że już ktoś wam tutaj składa obietnicę, że będzie zajebiście, sorry Jezu. Chciałam powiedzieć coś innego, że będzie super, ale wiecie co, no chodzi, wiecie o co chodzi, no chodzi o to, że jakby to jest ten początek, tutaj to trzeba chwytać i działać, tak? Nie patrzeć, co będzie i jak to się zakończy, bo to jeszcze nie jest takie najważniejsze w tym momencie. Ważny jest ten początek, jak wy to zaczniecie, jak to zbudujecie. I wracając do tego asa buław, znajomości, flirty, miłość. Oczywiście tutaj jest bardzo fajna energia zapału, ognia, bycia w takim centrum zainteresowania. To jest tutaj często pokazana taka osoba, jeśli nie sama energia karty, jako ktoś, kto jest przebojowym kimś, ktoś, kto zwraca uwagę na siebie w każdej dziedzinie, zarówno i panie, i panowie, tutaj jesteście jakby kimś, kto zapala tutaj to swoje otoczenie tym optymizmem, tą energią, więc tutaj jest dużo takiej fajnej jakby no, samej energii z tej karty, tak jak to się mówi, ale tu jest pełno wyzwań, tu są spotkania, tu są jakieś takie energie radosnego podejścia w ogóle do wszystkiego. Jeśli pokażą się Wam kłopoty, w ogóle w tym miesiącu już tak ogólnie, nie tylko chodzi o tą kartę, ale to jest jakby pewien jakby no clue, tak? Pewny znak, który może tutaj się nam pokazywać właśnie w tej karcie, no to wtedy będzie to poparte tym, że jeśli jakieś malutkie kłopoty, to takie, które nie będą zbyt istotne dla Was i właśnie mogą wynikać na przykład z pośpiechu albo zbyt mało tutaj wkładacie jakby krytyki sami z siebie, co jest pozytywne, ale często jakby możecie czegoś nie zauważać, tak? Właśnie dlatego, że nie jesteście tacy, że się czegoś czepiacie. Nie będziecie wtedy właśnie widzieli jakichś ukrytych, powiedzmy, u kogoś lub w jakichś sytuacjach niedociągnięć, więc tutaj to Wam zupełnie może nie przeszkadzać, ale tak jak powiedziałam, tym się nie ma co przejmować na ten obecny moment, tylko iść do przodu, jeśli jest ta szansa, jeśli czegoś bardzo chcecie, to Wy to dostaniecie. No i ta piątka monet, ona jest taką kartą, kiedy ktoś się troszeczkę gubi, ktoś szuka czegoś, ale tu jest to wsparcie dla innych osób, tak jakby nie biorę tylko siebie pod uwagę, tylko co jeszcze jest obok mnie. I ten rozsądek, który mi się właśnie pokazuje w tej karcie, może też brać górę, bo jakby ja czegoś chcę, ja idę, ale w pewnym momencie wiem, czy to będzie dobre dla tych ludzi, z którymi jestem powiązany, powiązana, czy ja komuś nie narobię kłopotów tym swoim działaniem, czy na pewno to jest dobry kierunek. Ale tu jest w tej karcie, pamiętajcie, jest światełko w tunelu, więc jakby już za daleko poszliście, żeby się teraz cofać, ok? Więc tutaj jakby ta energia nie powinna Wam towarzyszyć i macie to światełko w tunelu. To jest właśnie światełko w tunelu, czyli karta pustelnika. On idzie, on coś dostrzeże, on coś widzi w tym swoim życiu, w tym, nad czym się zastanawia i coś, co oświetla tutaj tą jego drogę, więc nie musicie się jakby tutaj za bardzo, za wcześnie jakby cofać, tak? I jakby wyprostowywać ten swój plan. No i to jest wasza karta, więc tutaj jakby ta odwaga i ta wasza wiedza, ten rozsądek tutaj się w tej karcie też bardzo ładnie pokazuje. Ściskam, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, no i do usłyszenia.